Siemka, widzowie. Mówiłem, że im więcej lajków, tym większa szansa, że pokażę słuchawki. Obiecywałem, że je pokażę i teraz postaram się je pokazać. Czekajcie, jeszcze się film nie skończył, coś muszę tutaj zrobić. Tu się wkłada, a tutaj się... Dobra. Nie, to nie jest to. Ogólnie, widzowie, sorry, że nie mogę tego pokazać, ale mam takie słuchawki. No. Tutaj są tęczowe LEDy, ale nie mogę ich odpalić niestety. I zmieniłem wam piosenkę do shorts. Wbijajcie na kanał, a może wam pokażę twarz. O. <laughs> Wbijajcie na kanał ogólnie, na cały kanał, żeby tam zobaczyć moje shortsy oraz moje rzeczy. Dlaczego się tak dużo rzeczy z Sonikami nie dzieje? Tak szczerze, to trzeba znaleźć Shadowa, bo nie wiem, co oni robią, ale oni gdzieś się ukryli i teraz coś tam planują, nie wiem, ale widzowie, zostawcie lajka pod tym filmem. Im więcej tych lajków, to tym większa szansa właśnie, że będzie, że znajdziemy go. Ale łapki w dół to oczywiście mniejsza szansa, że ich znajdziemy. No ja po prostu się z wami żegnam i jak zauważycie jakieś figurki shadowowe, super shadowa, to dajcie mi znać. A ja się z wami żegnam. Nara.